Hej czołem, dzisiejszy film ma charakter rozrywkowy. Troszkę się pośmiejemy się z tego, jakie wojsko ma pomysły na promocję. Na autopromocję. I jednym z pomysłów jest właśnie zatrudnienie pani Marianny Schreiber w Wojskach Obrony Terytorialnej. No, nie wiem, kto to wymyślił i nie wiem, kto miał taki pomysł, nie wiem, kto komu chciał tym dokuczyć. No ale trafiłem na taki fajny artykuł, który właśnie ośmiesza wojsko tak naprawdę, nie? Słuchajcie, zacznijmy może od tego, że jeżeli jakikolwiek żołnierz robiłby to, co pani Schreiber, to miałby na pewno postępowanie dyscyplinarne i miałby dużo nieprzyjemności w związku z tym, że publikuje jakieś zdjęcia związane ze szkoleniem i z jednostką wojskową na swoich mediach społecznościowych, a tutaj pani Schreiber ma jakby większe przywileje. Wiem jak jest, wiem jak było i co się dzieje, jeżeli ktoś przegina pałkę, a pani Schreiber jednak ma jakieś względy. Nie wiadomo czemu, ponieważ jej tutaj mąż, czy były mąż, czy aktualny mąż, czy partner, nie ma znaczenia. Pan Schreiber jest politykiem PiSu i <laughs> może jemu chcieli dokuczyć tym, że pokazują jego żonę i pozwalają jej na to, co ona robi. Zaraz Wam przeczytam parę tutaj kwestii z tym związanych. Może nie wiecie, kim jest pani Marianna Schreiber akurat i co ona robi, <laughs> czym się wsławiła w tym świecie mediów. No ale do tego zaraz dojdziemy. Gwarantuję Wam, że no jest wesoło i to, jak wojsko się ośmiesza, no ale to tylko oczywiście moje zdanie. W mojej ocenie wojsko się ośmiesza, być może w ocenie ministra obrony narodowej pana Tygryska Kosiniaka-Kamysza pani Schreiber promuje wojsko. No może tak wojsko ma wyglądać, no ale niektórzy są zbulwersowani. Jednak zanim do tego przejdziemy, krótka reklama i wracamy. Słuchajcie, już 27 kwietnia o godzinie 10 odbędzie się pierwsza w Polsce dostępna dla każdego symulacja konfliktu zbrojnego w naszym regionie. Wydarzenie będzie można śledzić na żywo, uczestniczyć w podejmowaniu decyzji i obserwować, jak ten konflikt może się potoczyć na terytorium naszego kraju. Gra dostępna jest na stronie www.wielkagrawojenna.pl. Grę poprowadzą Marek Budzisz i generał Waldemar Skrzypczak. Pamiętaj, że z kodem PORUCZNIK masz 10 zł zniżki na uczestnictwo w wydarzeniu. Link do strony w opisie pod tym filmem.
Serdecznie zapraszam do udziału, porucznik Piotr Powałka. No więc, nauczyciele zawsze mówią w szkole, że nie zaczynamy zdania od no więc, więc zaczniemy tak jak nauczyciele nie pozwalają, czyli no więc. Słuchajcie tego. Portal natemat.pl. Schreiber promuje armię, obok puszcza zdjęcia cycków. Słynny generał nie wytrzymał. Ośmieszające. No już się robi ciekawie, wiadomo, nie? I czytamy sobie dalej. Marianna Schreiber wróciła na poligon, gdzie odbywa szkolenie wojskowe. Do sieci trafiają coraz to kolejne relacje z przedsięwzięcia, ale czy o taką promocję chodzi Wojskom Obrony Terytorialnej? No właśnie, czy o taką promocję chodzi Wojskom Obrony Terytorialnej? Czy to nie ośmiesza wojska? No ale niektórzy chyba twierdzą, że nie ośmiesza i pozwalają pani Schreiber takie rzeczy robić i pokazywać, robić zdjęcia i robić z wojska kabaret. Pani Schreiber jest podczas szkolenia wojskowego, które nie jest po to, żeby je <laughs> relacjonować, a wręcz nawet ośmieszać. Nie chcę się z niej wyśmiewać, ale jako początkujący żołnierz rekrut też popełniałem błędy. Tyle, że ja tego nie relacjonowałem. Reaguję w rozmowie na temat generał Roman Polko. No i pięknie pan generał zauważył, no, że rzeczywiście doświadczonym żołnierzom, zwłaszcza generałom, no troszkę to nie powinno się za bardzo podobać takie podchodzenie do tematu. A o co konkretnie chodzi? No pozwolili służyć pani Mariannie Schreiber. A teraz o pani Mariannie Schreiber kilka słów. O Mariannie Schreiber powiedziano już chyba wszystko. Gwiazda mediów społecznościowych przeszła przez drogę od uczestniczki Top Model, idąc przez epizod w polityce, bo chyba jakąś tam partię swoją zakładała. Rozstanie z Łukaszem Schreiberem. Łukasz Schreiber to jest ten polityk PiSu, nie? I tak mam wrażenie, że oni chyba chcą panu Schreiberowi, Łukaszowi, gdzie, wiecie, politycy zawsze zgrywają takich poważnych ludzi w mediach, a zestawienie poważnego człowieka z panią Schreiber robi się już mało poważne. Rozstanie z... Aha, tutaj piszą o tym rozstaniu z panem Łukaszem Schreiberem, czyli co, już nie są małżeństwem, czy są w trakcie rozwodu, bez znaczenia. Naprawdę kompletnie nie ma to dla mnie znaczenia, aczkolwiek się wcale nie dziwię panu Łukaszowi, że się rozstał, czy to pani się rozstała z panem Łukaszem, aczkolwiek mam wrażenie, że to jednak była decyzja pana Łukasza, bo ja rzeczywiście to może słabo wpływać na notowania <laughs> polityczne, związek z panią, która była uczestniczką Top Model, a tutaj jeszcze mówią, że jest na portalu natemat.pl aż po pozostanie patoinfluencerką.
Czyli uważają ją za patoinfluencerkę. No, słabo to się zgrywa z notowaniami politycznymi teoretycznie poważnego polityka, chociaż ja polityków nie uważam za poważnych ludzi, raczej za ludzi... No, nie wchodźmy w to. Kłócącą się z postaciami takimi jak Laluna czy Gocha Magical. Wiecie co? Wiem, że takie osoby istnieją w przestrzeni publicznej jak Laluna i Gocha Magical, ale kim one do cholery są, to nie mam kurde pojęcia. Pani Schreiber, wiem, że istnieje w przestrzeni publicznej pani Marianna Schreiber, ale kim ona jest generalnie, nie mam pojęcia. Wiem, że rzeczywiście jakąś tam partię próbowała stworzyć, czy stworzyła, że jest albo była żoną czy partnerką pana Łukasza Schreibera, że jest patoinfluencerką, to wiem, że w jakichś tam galach MMA startowała i z kimś się tam prała, udawała, że się udawała sport, no to wiem i wiem, że taka pani jak Laluna i Gocha Magical też istnieje w przestrzeni publicznej i chyba one też są w tych freak fightach i tak MMA, coś tam, freak fight MMA, czy tam jakieś inne bzdury, nie? No, także polityka teoretycznie poważnego kojarzyć z panią, która się kłóci z Laluną i Gochą Magical? Nie, ja nie wiem. Kabaret, nie? I taką kobietę biorą do WOT-u, żeby to promowała? Żeby promowała wstąpienie do Wojsk Obrony Terytorialnej? Dobra, okej. Marianna Schreiber wróciła do WOT. Już opublikowała <laughs> serię relacji na Instagramie. Ledwo weszła, już kurda tak. Ja przed bramą jednostki, mua, buziaczek, ja pobierająca te jakieś samsolty mundurowe, buziaczek, tutaj oddająca ten honory. No pięknie. To oczywiście mamy na Instagramie. Chcecie sobie zobaczcie, ja nawet nie będę wam tego wklejał, bo to jest jakaś żenada, nie? Teraz w życiu celebrytki doszło do kolejnego zwrotu. Od kilku dni Schreiber <laughs> relacjonuje swoją dobrowolną zasadniczą, a teraz jest w dobrowolnej. Jak? Swoją dobrowolną zasadniczą służbę wojskową dla... Aha, dobra. Jest w Wojskach Obrony Terytorialnej, bo to terytorialne to coś popieprzyli w tym na temat chyba, nie? Bo w 18. Brygadzie Obrony Terytorialnej. Pozdrawiamy 18. Brygadę Obrony Terytorialnej. Takiej promocji nikt wam nie zrobi, naprawdę. Jest fajnie. Ja pozdrawiam przełożonych pani Schreiber, dowódcę drużyny, dowódcę plutonu, dowódcę kompanii. Brawo i lubię to, naprawdę. Ja naprawdę chciałbym być, nie chciałbym być w waszej skórze, żeby mieć taką kobietę, patoinfluencerkę, która się kłóci z panią Laluną i Gochą Magical na kompanii, nie? No Ale spoko, nie? Jest fajnie, nie? Szkolenie na wysokim poziomie, no to o czym świadczy niestety. Kochani, wróciłam, ogłosiła, pozując przed wejściem na poligon w warszawskim Rembertowie. Niedługo później opublikowała kolejne zdjęcie, informując, że bierze udział w szkoleniach TC3 CLS Combat Life Saver. A potem opublikowała jeszcze jedno zdjęcie. Ona, wiecie, ona nie ma czasu się szkolić. Ona robi zdjęcia. Tutaj ja jestem, tu się szkolę. Aha, pacha, pacha, nie? Fajnie. Na którym zachwalała elastyczność wot. To, co mnie pozytywnie napędza, to fakt, że Wojsko Polskie dba o rozwój swoich żołnierzy, a ja mogę łączyć służbę z obowiązkami zawodowymi, a przede wszystkim z opieką nad dzieckiem i domem, napisała. No ludzie. Płacą jej za to w MONie? Naprawdę, ty Grysku, płacisz tej kobiecie za to, żeby tak fajnie zachwalała i te fajne zdjęcia robiła? Ale to jest ośmieszanie, naprawdę. Troszkę sobie w kolano strzeliliście z panią Schreiber, naprawdę. To jednak nie koniec. Schreiber równolegle publikuje odważne zdjęcia na platformie X, gdzie pokazuje swoje ciało, dzieląc się z internautami dwuznacznymi komentarzami. Pytacie, jak wygląda mój salon? Z góry uprzedzam, mam jeszcze wiele pomieszczeń, więc do majówki wystarczy, napisała. Część użytkowników X zwróciła żołnierce uwagę na treści, które prezentuje w mediach. No i oczywiście tam zdjęcia sobie poglądajcie na platformie X. Ja wam tego nie będę udostępniał. Jest to publicznie dostępne, także jak kto lubi, niech sobie poogląda. I po raz kolejny mówię, nie dziwię się. Ciekawe, czyj to był pomysł, żeby się rozstać. Czy pana polityka, czy jej. Podejrzewam, że ani jednemu, ani drugiemu nie pasował ten związek. Schreiber postanowiła im odpowiedzieć. Tak jak będę chciała, to będę wstawiała zdjęcia cycków. Jak będę chciała, to będę mówiła o swoich sukcesach. Jak będę chciała, to będę chodziła na marsze. Jak będę chciała, to będę się angażowała we freak fighty. Nikt już więcej nie będzie mówił mi, jak mam żyć, stwierdziła. Dobrze, niech pani pokazuje te cycki, pani Schreiber. Na pewno potencjalni nasi wrogowie się ucieszą, którzy mają gdzieś tam zaatakować, a później gdzieś tam <laughs> mają z panią wziąć do niewoli być może. No to fajnie, takich mamy żołnierzy. Gratuluję. <laughs> Schreiber wraca w kamasze. Generał Polko, to nie ma nic wspólnego z promocją armii. Oczywiście link do całego artykułu macie w opisie pod filmem. Dobrze jest przyjmować ludzi, którzy będą nagłaśniać kwestie służby wojskowej. W Ameryce mieliśmy przykład Elvisa Presleya. Sama Ukraina walcząca, kiedy ludzie wstępują do armii, pokazuje, że każdy z nas ma obowiązek obrony swojej ojczyzny, ale muszą być postawione jasne zasady, reaguje w rozmowie na temat były dowódca GROM generał Polko. No ja też mówię o tych jasnych zasadach, bo Każdy inny żołnierz jakby tak pajacował, no to byłby co najmniej upomniany i tak to by się nie odbywało. A tu widocznie ktoś panią Schreiber, nie wiem, steruje, pozwala jej na to, żeby w taki sposób reprezentowała wojsko, że jest fajnie. No jest fajnie w wojsku. Ja też mówię, że jest fajnie, warto iść, zobaczyć. Jak się nie podoba, to się pożegnać. No ale nie w taki sposób. I dodaję, przecież armia ma swoje zasady dotyczące dyscypliny wizerunku. Właśnie, wizerunek. Chodzi o wizerunek armii. Czy armia ma być postrzegana poprzez pryzmat buziaczek, <laughs> Czy tak ma być postrzegana armia poprzez pryzmat pani Schreiber? To nie jest tak, że każdy może filmować się na poligonie, robić sobie zdjęcia i wrzucać je do sieci. Te systemy przecież funkcjonują. No, widocznie jest tak, że każdy może sobie robić co chce i wrzucać. Znaczy nie, nie każdy. Pani Schreiber może robić co chce, może sobie pajacować, wrzucać, ośmieszać armię, a inni żołnierze, którzy być może by w lepszym kontekście promowali armię, to już tego nie mogą robić. Generał Polko zwraca uwagę na fakt, że działalność Schreiber jest często kontrowersyjna. Celebrytka w ostatnich latach zdążyła bowiem założyć partię polityczną, prowadzić własne programy, brać udział w patogalach, a także, czyli w tych freak fightach podejrzewam, o to chodzi, te patogale, a także zaliczyć medialne rozstanie z Łukaszem Schreiberem. W nawiasie, przypominam, polityk PiSu. <laughs> Ale mu dowaliła. Ale mu dowaliła, no gratuluję. Nie no, gratuluję rozstania generalnie, panie Łukaszu, że w końcu stanie się pan poważnym człowiekiem, mam nadzieję, dzięki temu rozstaniu. W ostatnich tygodniach ja w ogóle nie sympatyzuję, nie znam pana Schreibera. Wiem, że jest jakiś tam głównym politykiem PiSu, a ja w ogóle PiSu nie lubię, nie? Także pana Schreibera też ogólnie takiego jako polityka na pewno nie lubię, nie? W ostatnich tygodniach zaś była kojarzona głównie ze sporów toczonych z Laluną i Gochą Magical. No, kolejne jakieś kobiety, które są znane z tego, że są znane, nie? Od jednej z nich publicznie dostała z liścia. Z drugą miała walczyć w klatce, ale tuż przed starciem została zatrzymana przez policję. Uhuhu. Czy akurat o taką promocję chodziło Wojskom Obrony Terytorialnej? No właśnie, pytanie, czy naprawdę wojsko ma tak wyglądać? Nie ośmieszacie ludzi, ośmieszacie wojsko. Ludziom, którzy się zgłaszają na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, czy przymusowo zostają wcieleni na ćwiczenia rezerwy, robicie z nich idiotów i mięso armatnie.
A w taki sposób promujecie wojsko, no to jest jakiś kabaret, nie? No pokażcie naprawdę. Jest bardzo wielu specjalistów w wojsku, którzy współpracują ze mną w szkoleniach wojskowych. Takich ludzi pokazujcie. To jest promocja wojska, naprawdę. Pokażcie, co oni potrafią. To jest promocja wojska. Weźcie sobie, odpalcie mój film ze szkolenia wojskowego. To jest promocja wojska, bo takich ludzi macie, a takich ludzi nie promujecie. No to jest jakiś kabaret. Można promować wojsko, naprawdę. Macie specjalistów, zamiast pokazać specjalistów w swojej dziedzinie. Póki jeszcze nie odeszli i nie rzucili kwitem, nie poszli do cywila, to pokazujcie ich, naprawdę. A nie takie rzeczy. W ten sposób wojska się nie promuje. <laughs> No nie wiem, chyba że ktoś... Pani Schreiber, zrozumiałem, że już jest wolna, no to teraz kawalerowie będą do 18 Brygady lecieli, szturmowali, tak? 18 Brygadę Wojsk Obrony Terytorialnej? 18 Brygada chyba, tak? Dobrze mówiłem. Zaraz cofniemy sobie dla pewności, czy ja się nie pomyliłem, że to jest 18 Brygada? Tak, 18 Brygada Obrony Terytorialnej. Z artykułu wynika, że pani Schreiber jest wolna, także chłopy wolne, jeżeli oczywiście taka pani jest w waszym typie, szturmujcie 18 Brygadę. <laughs> Może o to chodziło Ministerstwu Obrony Narodowej, że jeżeli pokażą panią Schreiber, to więcej facetów przyjdzie do wojska, bo będą szukały jakiejś wolnej tam pani. No kabaret, jak nie wiem, nie? Przecież armia ma swoje zasady, dyscypliny wizerunku, tak, to było. Działalność Schreiber <laughs> jest kontrowersyjna. W ostatnich tygodniach zaś była kojarzona głównie ze sporów toczonych tak, z Luną, Magical, dostała z liścia. Każda armia ma system wartości, to gotowość do poświęcenia, działania zespołowe. Regulamin funkcjonowania zawiera elementy, które nie powinny być przekraczane. To nie jest tak, wojsko powinno być generalnie poważne. A wy z wojska robicie parlament. Sejm już nie jest, parlament już nie jest miejscem poważnym. Tam można sobie kabarety robić, odstawiać, z gaśnicą latać, odstawiać różne fikołki, podpalać świeczki i promować własną religię, a później ktoś inny to gasi świeczkami. To nie jest poważne. Parlament już od dawna nie jest poważny. Nie róbcie z wojska tego, co zrobiliście, nie róbcie z wojska cyrku. Wojsko powinno być poważną instytucją, bo tam nadal pracują, służą poważni ludzie.
Regulamin funkcjonowania zawiera elementy, które nie powinny być przekraczane. To nie jest tak, że w wojsku nic nie wolno, ale raczej to, co pokazuje pani Schreiber, to autopromocja. Tak, to jest tylko autopromocja pani Schreiber. Pani Schreiber na każdym kierunku próbuje sobie zrobić autopromocję. Teraz w wojsku buziaczek, pobieram sorty, tutaj będę spożywała, tutaj będę się czołgała, tutaj będę co innego robiła i bak, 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 selfiaczek. Gratuluję. Umożliwiacie pani Schreiber autopromocję i nikt nie reaguje. Nie ma to nic wspólnego z promocją armii, ocenia generał Polko. Tak, też uważam, panie generale. Cieszę się, że pan również zabrał głos w tej kwestii, że wojsko się po prostu ośmiesza. W jakim świetle zostawia towarzyszy broni, którzy funkcjonują, szkolą się, a tutaj mamy do czynienia z czymś, co ośmiesza te jednostki? Zastanawia się były dowódca GROM. Tak, w jakim świetle zostawia poważnych dowódców, poważnych instruktorów, którzy są specjalistami w swojej dziedzinie, a tu nagle przychodzi <laughs> ja z dowódcą. <laughs> Jak podkreślił, nie chodzi o zamykanie drogi do rozwoju komukolwiek, a o służenie ojczyźnie na konkretnych zasadach. Generał Polko zauważył, że nawet w firmach cywilnych mamy do czynienia z zasadami dotyczącymi funkcjonowania zespołu czy budowania jego wizerunku. I oczywiście pani Schreiber w prywatnej firmie nie byłaby zatrudniona. Chyba że ta firma miałaby na celu robienie z siebie błaznów. No to tak, to jak najbardziej. No to zatrudnijmy tak jak freak fighty, nie? Freak fightom zależy na tym, żeby zatrudnić panią Schreiber, no bo to jest takie fajne, wesołe, medialne i tak dalej, ale wojsko powinno się identyfikować z freak fightami, z jakąś gochą laluną, czy magikalem, czy jak to się tam kurde nazywało, nie? Pani Schreiber jest podczas szkolenia wojskowego, które nie jest po to, żeby je relacjonować, czy wręcz ośmieszać. Nie chcę się z niej wyśmiewać, bo jako początkujący żołnierz rekrut też popełniałem błędy. Tyle, że ja tego nie relacjonowałem, podsumowuje generał Polko. Gdzie są dowódcy? Gdzie są dowódcy? Bo co? Bo Schreiber, ona jest medialna. Nie można jej nic powiedzieć. Ona może robić sobie fotki, może robić zdjęcia, może pajacować, może ośmieszać wojsko. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Jeżeli zdanie Wojsk Obrony Terytorialnej jest inne, jeżeli zdanie Ministerstwa Obrony Narodowej jest inne, chyba że pan Tygrysek chciał po prostu panu Schreiberowi dowalić, biorąc panią Schreiber do jeszcze po raz kolejny i pozwalając jej na to, żeby robiła sobie cyrk z wojska, no to okej. I słuchajcie, teraz tak, z jednej strony mamy panią Schreiber, która poszła do Wojsk Obrony Terytorialnej, a z drugiej strony chcecie, żeby tam przychodzili specjaliści, emeryci z różnych służb, bo pojawiają się tam, ja wiem, rozmawiam, piszecie do mnie i pojawiają się w Wojskach Obrony Terytorialnej specjaliści, naprawdę w swoich dziedzinach, którzy mają bardzo szeroką wiedzę, którzy przez lata byli szkoleni, czy to w policji, czy to w służbie więziennej, czy to w wojsku na różnych stanowiskach, w wojskach specjalnych. I teraz zestawiacie ich na równi z panią Schreiber. Gdzie tu jest? Pani Schreiber oczywiście się nadaje, ale do freak fightów. A jeżeli chce być w Wojskach Obrony Terytorialnej, to weźcie ją, sprowadźcie na ziemię. Bo to jest jakiś kabaret. I to odstrasza, nie? I później taki człowiek sobie siedzi i mówi, a może bym poszedł do Wojsk Obrony Terytorialnej. I odpala sobie internet, czyta taki artykuł i mówi, to będę siedział. To będę siedział na dupie albo będę robił inne rzeczy, bo Wojska Obrony Terytorialnej nie są poważnymi wojskami. Niestety. Czy ktoś na to zareaguje? Bo to jest artykuł z dnia 23 kwietnia, czyli chyba pani... Zachęcam do subskrybowania tam panią Schreiber, sobie poglądajcie, co ona tam robi w tym wocie. Generalnie jest fajnie, nie? Generalnie jest fajnie, pani zachęca, pani poleca. Ale wydaje mi się, że ja na tym kanale więcej osób zachęciłem, ponieważ powiedziałem im prawdę, jak rzeczywiście jest, a nie ściemkę. I niektórzy podnieśli rękawice i poszli, czy to do dobrowolnej zasadniczej służby, czy to do zawodowej, czy to się przenieśli z policji do wojska, czy ze służby więziennej do wojska, czy z jakichś innych służb do wojska, bo wystarczy ludziom powiedzieć prawdę. Tak, takie mam wrażenie. Dajcie komentarz taktyczny, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, udostępnijcie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to zapraszam w linkach w opisie. Pod filmem macie linki i z tych linków macie różne możliwości wsparcia rozwoju kanału, również sklep, w którym są koszulki, bluzy z motywem wojskowym, z motywem patriotycznym. A na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki, cześć i czołem.